Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was, a Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Oto słowo Pańskie. Moi kochani, niewiele jest takich świąt kościelnych, które mają własną wigilię. Znamy przecież Wigilię Bożego Narodzenia, znamy Wigilię Paschalną, która przygotowuje nas do Wielkiej Nocy. Wśród tych świąt znajduje się jednak także Niedziela Zesłania Ducha Świętego, która ma swoją własną wigilię. Gdybyśmy tą mszę świętą odprawiali w nocy, to lekcjonarz, książka, z której czytamy Ewangelię, proponuje aż 5 czytań. Pierwsze z tych czytań to czytanie z Księgi Rodzaju, z 11 rozdziału, gdzie mowa jest o dobrze znanej nam historii budowy wieży Babel. Dlaczego akurat ta historia? Jakie jest przesłanie na niedzielę Zesłania Ducha Świętego płynące właśnie z tej historii? Otóż przypomnę tylko, że był taki czas, kiedy ludzie posługiwali się jednym językiem i podjęli decyzję, że zamieszkają w mieście, a tam wybudują wielką wieżę, która będzie sięgała nieba. Ten wspólny język to nie tylko umiejętność posługiwania się tymi samymi słowami. Ten wspólny język ludzi to przede wszystkim pycha, która ich zjednoczyła przeciwko Bogu. Bo to przedziwne, że człowiek, który po doświadczeniu grzechu tak nisko upadł, nagle chce udowodnić Bogu, że jest wielki, że wybuduje coś, nad czym Bóg będzie musiał się zastanowić i być może odwołać swoje słowa o wygnaniu z raju, bo nagle sam człowiek będzie w stanie stworzyć raj na ziemi.
Ciekawa rzecz, wieża jest już prawie na ukończeniu i rzeczywiście Bóg zwraca na nią uwagę, ale nie dlatego, że ona sięga nieba, bo Księga Rodzaju wspomina, że kiedy Bóg dowiedział się o tej wieży, to musiał zstąpić na ziemię. Co to oznacza? Że tylko w oczach ludzi ta wieża sięgała nieba. Dla Boga to był jakiś pyłek, nic nieznaczący fragment ziemi. Dlatego musiał zstąpić, żeby się temu przyjrzeć, co tam ludzie sobie wybudowali. I kiedy zstąpił, żeby zobaczyć to dzieło ludzkie, rozgniewał się, bo okazało się, że ta wieża nie jest zbudowana z cegieł. Ta wieża została zbudowana z pychy, z ludzkiej naiwności, że są wielcy, że potrafią Bogu coś udowodnić. Takie budowanie raju na ziemi to w ogóle cecha ludzkości, nieustanne udowadnianie Bogu, że potrafimy sami się rządzić, że we wszystkim wiemy lepiej. Jacek Kaczmarski napisał kiedyś piosenkę o znamiennym tytule Komuniści. To właśnie w tej piosence opisuje, jak to grupa komunistów zebrała się i zaczęła debatę. Zaczęli rozmawiać o tym, na czym polega materializm historyczny. A polegał on między innymi na tym, jak sami twierdzą, że od wieków toczy się walka klas, robotników z kapitalistami. Nawet śmierć Abla i walka Kaina jest dowodem na to. Ciekawa rzecz, bo gdyby wziąć pod uwagę tą myśl, to celem takiego materializmu historycznego było przede wszystkim to, żeby na świecie zapanowała klasa robotnicza. No ale pojawiło się pytanie, kto tą klasą robotniczą będzie rządził? No bo robotnik nie nadaje się do tego, żeby rządzić. Więc wpadli na pomysł, że klasą robotniczą będą rządzić komuniści, bo oni się najlepiej do tego nadają, bo na tym polega materializm historyczny. No ale jak już na świecie zapanuje komunizm, to z kim będzie walczyła klasa robotnicza? Ano, wtedy już klasa robotnicza walczyć nie będzie. Wtedy komuniści rozpoczną walkę z klasą robotniczą. Moi drodzy, tak się kończy myślenie ludzkie, które marzy o wielkości, które potrafi zbudować wielką wieżę i w swojej pysze podziwiać samego siebie.
Ten duch wieży Babel, on jest nieustannie obecny w każdym z nas. My naprawdę posługujemy się różnymi językami pychy. I chociaż nieraz nie jesteśmy tego świadomi, nie szukamy ducha prawdy, który otwiera nam oczy. To niesamowite, że kiedy Pan Jezus pouczał o powtórnym przyjściu Ducha Świętego, to mówił, że Duch Święty pouczy o trzech rzeczach: o sprawiedliwości, o grzechu i o sądzie. I w tym kontekście chciałbym wam opowiedzieć historię, która przydarzyła mi się kilka lat temu. Otóż zadzwonił do mnie pewien człowiek z wielką prośbą o to, żeby mógł się wyspowiadać. Wytłumaczył się, że wiele lat nie był u spowiedzi, ale bardzo mu zależało na tym, żeby przyjechać i odbyć taką spowiedź generalną. Przyjechał na spotkanie i wtedy okazało się, że powód jego przyjazdu nie jest przypadkowy. Otóż okazało się, że w czasie wyjazdu integracyjnego z firmy zdradził swoją żonę i żył w nieustannym poczuciu winy, że stało się coś bardzo złego. Ten wyrzut sumienia kazał mu przyznać się do winy przed żoną. Ona zrozpaczona, nie spodziewająca się w ogóle, że coś takiego mogło mieć miejsce, kazała mu się wyprowadzić z domu. I on od tego momentu zaczął popadać w depresję. Pojawiły się w jego głowie straszne myśli. Kiedy przyjechał na tą spowiedź, wyspowiadał się, odprawił pokutę, przyznał się po wszystkim, mówi: proszę księdza, ja tutaj przyjechałem do księdza po spowiedź, bo ja chciałem zakończyć swoje życie. I bałem się, że umrę w grzechach, a miałem już wszystko przygotowane. Miałem jechać od księdza do lasu i zakończyć swoje życie. Ale po tej rozmowie zrozumiałem, że jeszcze nie wszystko jest stracone. Pojechał do swojej żony i na kolanach błagał ją o to, żeby mu przebaczyła. Ona początkowo nie chciała tego zrobić i poprosiła o spotkanie ze mną. Przyjechała do mnie, żeby opowiedzieć swoją wersję wydarzeń i to, w jaki sposób ona przeżywa całą zdradę. Po tym spotkaniu, kiedy wylała swój żal, postanowiła przebaczyć mężowi. Ja sobie wtedy pomyślałem, że trzeba mieć w sobie wielkiego Ducha Bożego, żeby po pierwsze prosić o przebaczenie, a po drugie, żeby przebaczyć człowiekowi. Ale to nie jest koniec tej historii. Po jakimś czasie okazało się, że ten mężczyzna choruje na białaczkę. To była bardzo ciężka postać białaczki.
Po pewnym czasie jego żona zaczęła się nim opiekować. Niestety choroba go pokonała. I któregoś dnia ona dzwoni do mnie i mówi: proszę księdza, niech ksiądz przyjedzie, bo chcielibyśmy odczytać testament, który zostawił mój mąż. I ten człowiek, który miał tak głębokie doświadczenie własnej słabości, grzechu, tego, że zawiódł, a jednocześnie ducha wielkiej wdzięczności za to, co się stało, że żona do niego wróciła, rozpoczął swój testament od takich słów. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Moi kochani, to wielki Duch Boga, który sprawia, że Duch Boży w nas mieszka, bo nikt z nas nie jest godzien tego, żeby zamieszkał w nas Duch Boga, ale na Jego słowo jest uzdrawiana nasza dusza i możemy przyjąć wszystkie dary Ducha Świętego: mądrość, rozum, radę, męstwo, umiejętność, pobożność i bojaźń Bożą. Amen.